Siemanko widzy, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku w Steal a Brainrot. Tym razem nagrywam dzisiaj z kolegami, przedstawcie się.
Siema. Siema.
No właśnie. Dzisiaj w ogóle mam, jakbyście zauważyli, to mam innego skina, żeby robić na przykład takie coś. Czekaj, Kuba, wypróbuję na twoim lawaka prezentę. Jakby coś, to ci nie okradnę, ty zaraz mi, zaraz mnie uderzysz.
La vacca prese presente.
Pewnie niektórzy, gdy, gdy ktoś gra z Steal a Brainrot, to na pewno to wie, o co chodzi, ale gdy ktoś nie gra, to nie wie. O to chodzi, że mogę tak, że, oj, że mogę skakiwać na, na to. Dobra, Kuba, możesz mnie hitnąć. Hitnij. Dobra.
Kto nie ma? Ja.
Dobra, więc
No. Halo, tu moja, halo, czemu bazy krowy znalazłem?
jak chcecie, to mo- mogę was dodać.
Dzięki.
Chyba, chyba że się nie interesujecie w ogóle Steal a Brainrot, tylko na, na dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie albo nie wiem. W sumie nie wiem. A ty nie, co ty robisz, co ty robisz? Dobra.
Po twojej bazie.
A, dlatego jak ktoś chce ze mną zagrać w Steal a Brainrot albo dziewięćdziesiąt dziewięć, to to na, musi napisać w komentarzu y, nick, ty, nick z, znaczy nick w komentarzu musi napisać, a ja go dodam. No, chcecie w Steal a Brainrot, to oczywiście.
Raczej z nie, nie będą, ale mo- mogą jeszcze nasze niki dodać, ale zainteresowani nie będą.
No tak. To jakby, co, jakby coś, to macie tutaj niki moich kolegów, jakby, jakbyście chcieli, to możecie tutaj nas dodać.
No, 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 no i
Dobra, trzy, dwa, jeden i wyłączam, dobra.
Bo jeszcze nie, nie super chwilę
Jakbyście chcieli z nami zagrać, bo możecie, o ile będą chłopaki mieli wolne, nie będą mogli zagrać. Ale ze mną to oczywiście, bo praktycznie za, codziennie ro, będę yy, grał.
Znalazłem.
Jak chcecie, to mogę robić daily, jak Czajnik i Friends. Chyba że się nie interesujecie Friends albo, te, albo Teens, to mogę robić daily i żeby odcinek...
Dobra, chłopie, dawaj, chłopie, dawaj skopiuj, dawaj skopiuj czajnika, kurna, piętnasta piętnaście filmiki codziennie.
Nie, że filmiki mogą być codziennie o dwunastej dwanaście. I tak do końca y, lutego.
Kurna,
Że do końca lutego filmiki będą cały czas o, codziennie o dwunastej dwanaście.
kurde. No raczej, raczej nie codziennie, do końca lutego raczej nie, bo szkoła jest w styczniu.
W sumie racja.
A będziemy czasami kończyli o trzynastej trzydzieści.
No to, no to odcinki mogą być o czternastej trzydzieści.
No.
Zgadzacie się, chłopaki?
No, no.
To...
Ale nie zawsze na nich będziemy.
No tak, nie zawsze.
No tak. Ale będę was zapraszać właśnie na odcinki cza- czasami. Jeżeli będziecie chcieli oczywiście.
No, no to pisz nam, jak będą jakieś, jak będziesz miał w planach robić filmy.
To pisz, no pisz. No, pisz.
To napiszę. Jaki...
Michael Jordan i walnięcie.
What the heck? <laughs> Dobra. To był w sumie chwilowy odcinek, bo nie chce nam się za bardzo nagrywać, <laughs> prawda? Bo my sobie, bo my czekamy tutaj na update, bo jest godzina dziewiętnasta czterdzieści osiem, a za kilka minut będzie Early Bird. Dlatego jak chcecie, to możemy nagrywać daily, ale to już w waszych rękach. Możecie napisać w komentarzu albo byle gdzie.
Godziny event.
Byle gdzie, ale najlepiej w komentarzu. Dobra, nauro!